Halo, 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 hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, nazwijmy to, nie wiem, na gorąco. O, na gorąco. Widz mnie powiadomił, że łomatko, nie? Cayo Perico się zepsuło, nie? Naprawili, naprawili. Ja mówię, nie, ja to muszę zbadać. No i właśnie idziemy to zbadać. Sytuacja jest niby taka, że została naprawiona jedna rzecz. Ja jestem po prostu pod dużym szokiem, jeżeli chodzi o to, bo Rockstar w końcu się, nazwijmy, chyba tym zajął od premiery <laughs> DLC. Jak się domyślacie, było kilka sposobów na solo złoto, które działały do teraz, ale jeden podobno został naprawiony, dlatego idę tutaj go zobaczyć niezwłocznie. Mianowicie w tym miejscu to jest. Chodzi o ten safe. W tym safe'ie zostało już podobno naprawione i nie da się już tam wejść. Sprawdźmy to. Generalnie jak to się robi? No wchodzimy w pierwszą osobę, wchodzimy do safe'u i robimy coś takiego. No tylko nie udało się, nie wyszło. Rzeczywiście. Patrzcie. Żeby było słychać. Klaszcze. Brawo, brawo. Rockstar naprawił glitch z safe'em. Jak widzicie, nie da się wejść teraz przez safe. Zobaczmy drugą metodę, ponieważ były dwa wejścia do tego safe'u. Zobaczmy, może tylko od góry naprawili. Nie da się wejść po prostu tym sposobem do piwnicy. Czyli solo złoto przez piwnicę zostało na pewno naprawione, jeżeli chodzi o kątem biura El Rubio. Z biura El Rubio na pewno już tam nie wejdziemy. Brawo, brawo Rockstar. Udało wam się to naprawić w końcu. Co prawda w najbardziej leniwy sposób, jaki mógł być, czyli ustawiając barierę śmierci, ale naprawione, no naprawione, no. Kto powiedział, że ma nie być naprawione? Akurat klucz by mi się przydał. Drugi sposób jaki był, to tutaj trzeba przyprowadzić sobie skrzyneczkę. Także ja też idę zdobyć kluczyk. Wiem, z których strażników leci. Jak ktoś tam nie pamięta, to w zasadzie jest cały czas ten film jak najbardziej aktualny. To wrzucę go wam w opisie, jeżeli chodzi o Cayo Perico. Chyba tam nie wrzucałem czegoś takiego. Jeżeli coś będzie naprawione, no to jakby dopiszę to, nazwijmy. No, znaczy, no raczej tam chyba nie było żadnych takich glitchy większych, ale wszystko generalnie się sprawdza, jeżeli chodzi o jakieś triki tutaj większe, to się zajmiemy. Generalnie no teraz musimy sprowadzić sobie tę skrzynkę. Skrzynki jedne mamy w tym miejscu, więc sobie je od razu zabieramy. O! Byłem tam przez chwilę, ale mnie wywaliło. Nie wiem, chyba się nie da, chyba po prostu się nie da tutaj tego zrobić. O! Nie! Jak widzicie, się da. Da się dalej przejść do piwnicy, bo jestem. Jak widzicie, jestem w piwnicy, także została naprawiona wersja tylko, żeby wchodzić przez safe. Da się tutaj dalej wejść, jak widzicie, jestem tutaj, także brawo Rockstar, ale to są takie oklaski, nazwijmy to powolne. Da się jeszcze tutaj dostać. Okej, no to mamy jedno miejsce potwierdzone, czyli tak do piwnicy dalej możemy wejść. Jeżeli bardzo chcecie, da się. Drugim sposobem możemy tutaj wejść. I normalnie mogę, jak widzicie, zebrać złoto.
Nic się nie dzieje, także no, tylko że ta metoda jest oczywiście trochę trudniejsza, no i wymaga, wiecie, trochę więcej czasu i w ogóle, ale mimo wszystko da się tutaj wejść. Sprawdźmy pozostałe metody, jak to wygląda. Jednym z miejsc w zasadzie jest tutaj, ale one mi zazwyczaj nie wychodziło, także ja tutaj raczej nie wiem, czy to uda mi się pokazać. Ale no tutaj też się da wejść właśnie w ten sam sposób, właśnie od tej barierki, ale to mi nigdy nie wyszło. Ani razu mi się nie udało jeszcze zrobić tego. Mimo że, no jakkolwiek nazwijmy, ogarniam tego glitcha, ale no dla mnie to jest tutaj trochę za trudne, żeby to zrobić, nie wiem. Nie wiem czemu, ale no mi to po prostu no nie chce wyjść, no. Nie wiem, pójdziemy tam dalej, nie? Bo tutaj mówię, jest tylko kilka sposobów, kilka takich wejść i można po prostu spróbować. No cóż, mogę powiedzieć tak, wziąłem sobie to za pierwszym razem, bo tutaj ja próbowałem z tym, ale no nie wyszło mi. Nie wiem, nie chciało mi coś wyjść. Za pierwszym razem tutaj wszedłem. Także, nie wiem. Widzicie, mogę normalnie podnieść, żeby było pełne. No naprawili, no kurde, no naprawili jedną rzecz, ale jeszcze została jedna rzecz, w jednym jeszcze miejscu. No już mnie wykryli od razu. A ty tak w sumie nawet lepiej, bo i tak... Nie, w sumie skrzyneczkę jeszcze... Nie, już nie mam skrzyneczek nigdzie. Nie no, chcę powiedzieć, że myślę, że już do przyszłego tygodnia Gold Glitch prawdopodobnie zostanie naprawiony całkowicie. Bo gdy już założyli jedną barierę, założą zaś następną, tą przeciągną pewno. Tutaj jakoś to poustawiają pewno. Myślę, że naprawdę do następnego tygodnia Gold Glitch na Cayo Perico już nie będzie istniał. Ale zobaczymy, no jak mówię, jak już się tym zajęli, chociaż że mówili, ustawili małą część, no to już jest jakiś sukces. Ale mimo to to jest bardzo śmieszne, że sobie wchodząc w ścianę można zrobić takie głupoty po prostu. Zajmiemy się także teraz tutaj, w tym miejscem. Jeszcze jedno zostało, mówię, miejsce, gdzie możemy po prostu sobie wejść, bo jednego ja po prostu no nie potrafię i pewno z botami cały czas działa. Więc nie ma co tak naprawdę, myślę, że tego sprawdzać. A nawet jak już to jest bardzo czasochłonne, żeby to wszystko posprawdzać. A zajmiemy się tak naprawdę tym. Dopiero jakby to naprawili, no to trzeba patrzeć te stare metody, czy jeszcze działają. Ale to jest po prostu zwyczajnie, mówię, szybsze niż jakieś tam, wiecie, układanie elementów, żeby boty zatrzymać. Po prostu na skrzyneczki to jest, kurde, najprostsza sprawa. Dobra, ustawiona skrzyneczka, także wchodzimy. No mówię, uda się za, nie wiem, za trzecim, czwartym razem. Akurat tam mi weszło od razu. O, nie wiem, tak jak dosłownie powiedziałem, nie wiem ile minął, 5 sekund. No da się cały czas wchodzić, no. Naprawili, mówię, część, nie wszystko, ale da się. Myślę, że jeszcze z botami tam, że się ustawia te rzeczy, żeby boty zablokować drogę, to też pewno będzie działało. Także No mówię, moim zdaniem do następnego czwartku zostanie to już całkowicie już naprawione. Po prostu zwyczajnie. I mamy właśnie sobie alarm. W każdym razie, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.